Proszę bardzo, pani przewodnicząca Iwona Śledzińska-Katarasińska.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie, wnoszę o skreślenie punktu trzeciego z dzisiejszego porządku obrad, ponieważ jesteśmy w trakcie procesu koncesyjnego i jakiekolwiek prace nad zmianą ustawy o radiofonii i telewizji właśnie w punkcie dotyczącym koncesji jest nie do przyjęcia. Jest to naruszenie i prawa w pierwszej kolejności konstytucji, a także samej tej ustawy, ponieważ ten proces koncesyjny powinien być bardzo dawno zakończony, jako że rekoncesja jest przyznawana niejako automatycznie, chyba że nadawca popełnia jakieś wykroczenia karalne. Nic takiego się nie zdarzyło, więc uważam, że dopóki nie ma zakończonego procesu i Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nie przyznała powtórnie koncesji kanałowi T V N dwadzieścia cztery, nad żadnymi zmianami w ustawie o radiofonii i telewizji nie mamy prawa pracować. To się nie może zdarzyć. Dziękuję.
Jeszcze głos uzupełniający, przewodnicząca Joanna Scheuring-Wielgus.
Panie Przewodniczący, więc żeby ułatwić też nam ten dzisiejszy dzień, ja od razu składam wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu tej ustawy.
Dziękuję bardzo, ale to nieco przedwcześnie, ale dobrze, że jesteśmy uprzedzeni. Dziękuję bardzo. Czy głos przeciwny do wniosku pani przewodniczącej? Proszę bardzo. Do tego poprzedniego oczywiście wniosku.
Tak, szanowni państwo, oczywiście to jest rzecz dziwna, że nie pozwala się polskiemu parlamentowi pracować nad uszczelnieniem systemu europejskiego, no bo tu chodzi o to, żeby nadawcy byli współwłaścicielami systemu europejskiego gospodarczego i argumentem jest to, że rozpoczęta jest procedura przyznawania koncesji. To jest argument całkowicie nieuzasadniony i uważam, że polski parlament ma prawo pracować nad tego rodzaju rozwiązaniami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Oczywiście głosujemy za pomocą... Jeszcze, słucham? Proszę bardzo, pan poseł Janusz Kowalski.
Chciałem zgłosić wniosek przeciwny w stosunku do wniosku pani Śledzińskiej-Katarasińskiej. Zresztą to jest To jest symboliczne, że twarzą rzekomej obrony wolności mediów Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej jest pani Śledzińska-Katarasińska, która uczestniczyła w komunistycznych, antysemickich nagonkach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku.
Panie Przewodniczący, powinien pan reagować na takie wypowiedzi, naprawdę.
Więc to jest absolutnie niedopuszczalne, żeby taka osoba w ogóle na temat wolności mediów uczestniczyła. Była pani zanurzona w komunistyczny system i naprawdę jest pani ostatnią osobą, która będzie polskich posłów po, pouczała o tym, jak powinny funkcjonować media. Procedujmy normalnie. Dziękuję.
Przechodzimy, przechodzimy do, nie, przechodzimy do głosowania, bo
Panie przewodniczący, powinien pan zwrócić uwagę naprawdę takie dyskusje.
przechodzimy, przecho, przechodzimy do głosowania, bo dalsza dyskusja.
Kowalski nie może się obrazić, więc się nie denerwuje.
Dobra. Dobra. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za skreśleniem punktu trzeciego z porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Rozumiem, że wszyscy członkowie komisji tylko i wyłącznie oczywiście zdążyli oddać głos. Jeszcze ktoś nie zagłosował? <laughs> Rozumiem, że wszyscy zagłosowali nie tylko podnosząc ręce, ale głosując poprzez urządzenie. W takim razie zamykamy głosowanie. Proszę o podanie wyników. Oddano dwadzieścia dziewięć głosów, dwanaście głosów za, szesnaście głosów przeciw, jeden wstrzymujący. Wniosek został odrzucony.